Chodź już.
Możesz nie świecać na mnie tą latarką.
Chodzę!
Dobra.
Chodzę.
Ty możesz na mnie nie świecić tą latarką.
<laughs> Ale to ty na mnie świecisz.
<laughs> Sobie świecisz?
Ale ty, a, ale...
<laughs> Ale to ty dzwonisz.
<laughs>
Dzwoni to twoja mama.
Do mnie codziennie.
No.
Mm. No.
Na ploteczki plutonie. O.
Ej, ja mam pytanie.
Hello! No.
Czy my, je- czy my jeszcze raz robimy ten wstęp, czy nie?
Tak. Hello, z tej strony...
Jesus.
Zamknij mordę! Hello, z tej strony Lonely.
Znowu.
Dzisiaj ze mną jest znowu Degus oraz Mokel. Przywitaj się.
Hello, guys.
Znowu ja. No i znowu ja, niestety.
<laughs> No i znowu on. <laughs> Więc dzisiaj y, z- znowu robimy FNAF COOP i tym razem drugi FNAF.
No tak.
Nie robimy FNAFa jeden czwartej, piątej nocy na razie, tylko idziemy FNAF jeden, FNAF dwa pierwsza noc. Musisz, Mokel, kliknąć y, play i ready. Oliver.
A, bo jeszcze ja, no zapomniałem.
No, jakoś taki upo jesteś.
No chyba widać po mnie, spójrz na jaki mam wytrzymasz.
<laughs>
<laughs> Ty jak patrzysz, to widzisz dosłownie sto, sto osiemdziesiąt stopni. Widzisz od razu.
No nie, jak mucha, ja w trzysta sześćdziesiąt widzę.
trzysta sześćdziesiąt, przód, tył, lewo, prawo.
No, jak muchy.
Słuchaj, ty możesz walić i patrzeć na ekran. Jednocześnie.
Jezus, jak Freddy!
Mogę. <laughs> No, dosłownie. Boże, ty wziąłeś...
Ej no, nie mogę, nie mogę pominąć już przez przypadek.
A czemu noc pierwsza? O co chodzi?
Bo FNAF dwa.
A zrobiłeś na drugą? Znaczy pierwszą? Czy już na drugą chcesz iść?
U S A November.
Tak myślałem.
<laughs> Okej, chodź.
O kurwa, balon śmieć.
On ogląda, daj mu spokój. <laughs>
Co on? Jak on ogląda, jak on tu stoi?
Cutscenkę ogląda.
A, dobra. Cześć.
Mordę mu zamazało.
A to ja, a, a to ja, ja mam pominąć? Bo ona ładna jest.
No, my pominęliśmy, ale bo to jest, bo to jest kontynuacja pierwszej cutscenki, więc pewnie to nie zrozumiesz i tak.
Jak? Jezus!
A.
Jezus, Chica. Siemaneczko.
A, ej, a ogólnie o co w tym chodzi? Bo ja nie wiem.
No to jest FNAF po prostu i <clears throat> patrz, pooglądaj sobie najpierw mapę, nie wchodź do biura, bo jak wejdziesz do biura, to się automatycznie noc zaczyna sprzątać. Okej, chodź. <laughs>
Ja się zesrałem.
<laughs>
Na spacji masz maskę.
Dobra.
No, to ja będę robił taski tylko po to, żebyśmy...
Weź se kitchenki. O no właśnie.
No biorę. Żebyśmy mieli więcej pieniędzy, żebyś sobie mógł kupić latarkę na następną noc. Odsuń mi te taski! Wszystko wyjaśnione? No to lecimy. Main room, Kids Cove, main room, znowu.
Boże!
Party room, toilets, okej.
Czego ci, czego ty się wystraszyłeś?
It's me miałem.
O, kamery są.
It's me miałem.
No, bo tutaj możesz mieć It's Me, tak jak normalny w FNAFie.
Czyli, ej, ale, ale chy- chyba papę trzeba od pierwszej nocy nakręcać, jak kojarzę.
I ogólnie... No.
Tak, ale od drugiej godziny dopiero.
A, okej.
Zawsze. Patrz, tu jest w ogóle fajne to, że nie musimy zapalać, możemy sobie po prostu wyjść.
No.
Aha.
Ale jeszcze istnieje Fox.
Ciekawe.
No wiem, no ale nie teraz. Chyba że teraz.
Ci, ci, ej, ale to co, jak będzie Foxy i wyjdziemy na korytarz, to nas zabije od razu?
Nie, no musisz wejść w niego.
Nie. No.
A on tam kinda daleko stoi.
A, a, czyli to w, czyli to w sumie działa trochę jak Garry's Mod.
Tak.
No, trochę tak. Ej, bo moim marzeniem tutaj jest zostać zamordowanym przez Balloon Boya, bo chcę zobaczyć, czy tak się da.
Ale fajno.
A nie chcę na siłę teraz w niego wchodzić, bo <clears throat> po pierwsze to dziwnie brzmi, a po drugie...
Boże.
A po drugie...
Ja bym chciał, ja bym chciał zacytować bardzo piękny tekst.
To znaczy...
E, e, małe dzieci trzeba jebać prądem. Uważam, że... <laughs> Ale się ciebie zesrałem.
<laughs>
Też. Patrzę, a tu nagle coś wchodzi.
Bo ja dosłownie akurat zapaliłem światło i ktoś wchodzi do pokoju.
Czekałem, że może na przykład, nie wiem, lat... <clears throat> Tom ma... Jezus! Bonnie. <laughs>
No. Ej, Michał, wracaj się.
Jezu! Mogłem jednak nie wychodzić.
No.
Po co?
Mogłeś zostać w biurze.
A to jest kurwa głośne.
O, Balloon Boy mnie nie zabije, jak w niego wejdę, fajnie.
Jest.
Czemu on ma... cz- Ej, czemu jak jestem ghostem, to Balloon Boy ma czarne oczy? To jest creepy.
On jest, on normalnie ma czarne oczy.
On ma zawsze. On je w wentach zgubił.
No.
Ej, a...
No Boże, widziałem ciebie, Kuba.
A jak, jakie ty masz jeszcze taski?
Właśnie nie wiem, Oliver, sprawdź.
O Boże, patrzę. Ym, main floor.
Ale ty masz chyba karteczkę przy wejściu, a nie to są zasady.
Main floor masz.
No to właśnie szukam, ale nie wiem gdzie.
Ale gdzie?
A jest tu.
Kibla?
Nie, main floor. Znaczy main room.
Ej, ej, bo ja, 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 też, ja też to mogę robić.
Boże, co jest tutaj? A on.
Ej, zrobiłem. A nie, nie zrobiłem.
Nie, ty nie możesz. Po pierwsze jesteś Night Guardem, więc nie możesz, a po drugie nie żyjesz, więc nie możesz.
Ej, bo, bo on jest przy wentach.
Eee...
Widziałem właśnie, jak tam szedł.
Jeszcze nie wszedł do wentów.
Ale stoi pod.
A chcę zobaczyć, a chcę zobaczyć, jak wejdzie.
Przygotowuje się.
Jezu, jaki on ma brzydki ogon.
Ej, ale, ej, ale, ej, ale czemu on nagle mi zrobił jumpscare'a?
Ja też chcę to zobaczyć.
Przecież ja nie byłem nawet blisko niego. Ej, Chica idzie, idzie powoli, rusza się.
No to spoko.
Dobra, ona jeszcze, ona wolna jest. No dawaj, wchodź, bo chcę zobaczyć.
No i ona do... Rel. Mów nam, jak będzie wchodziła tutaj do nas.
O kurwa.
Aha.
Na razie stoi w korytarzu. O tutaj.
O, widzę.
E, idzie dalej do Wenta już.
Ok.
Bonnie?
Nie, Chica.
Widzę ją. Jak ten truchta.
E, e, czemu ona skręciła do Bonniego?
No bo ona se tu stoi.
Chica to jest, uważaj.
Bo ona se tu stoi po prostu, a później wróci, pójdzie se do swojego.
Czy on może tam wejść?
Ale mu się uszy telepią.
Ogólnie ten pokój powinien być tu normalnie...
Jezus!
Normalnie ścianę powinien mieć.
Czy ona tu idzie?
A...
<laughs>
E, no...
Czemu ona tu idzie?
Zdenerw- Zdenerwowała się na
Ej, ona może tu iść?
No przecież Toy Chica może przyjść przodem, tylko Toy Bonnie nie mo-
nas.
Nie.
Tak, tylko to...
Nie.
Tak, tylko... Nie, znaczy nie może przejść przodem, ale może tu stać.
Ha, okej.
Tylko Toy Bonnie nie może stać w korytarzu.
To, to i Freddy idzie, to Freddy idzie.
Wyszła!
A, no to jednak może tędy przyjść, mówiłem.
Ej, może? Przodem?
Ta.
Ej, to to nie jest zgodne z oryginałem.
Jest. W oryginalnej chyba
Zdenerwowała się na nas.
Nie, przodem, przodem nie może wejść w oryginale.
też...
G- Grałem, grałem dzisiaj nawet.
Nie świeć na niego. Pamiętaj, żeby na niego nie świecić.
Ale on jest gruby, ta, mój gamer boy. Ale ma ładny środek. I pusty.
Fajnie.
Co ty z nim robisz? Upoś jakiś.
Bonnie idzie.
Bo nie jest, bo nie jest.
To fajnie.
Wchodzi, Jezus wpłynął!
<laughs>
<laughs> Zesram się. O, se poszedł.
Niech on stąd idzie, dziękuję.
Wraca, wraca.
Ej!
No bo mi przeszkodził.
No ja mam nadzieję. Taski zrobione wszystkie. Przestań!
<laughs> Jezu, co mu się stało?
Ale
O, wszedł!
idzie, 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 idzie.
I go chyba też to zdenerwowało.
Tak, tak jak Withered wygonia, wy, wygania światło, to Toy Freddy'ego przyciąga. On się tak wkurza na to światło, że wchodzi.
No.
Chica, Chica i Bonnie są w korytarzu.
<laughs> Widać po nich.
Ej, w ogóle, ej, weź mi za to światło.
Ogólnie, ej, y, chodź Michał. Pa
To, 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 to ty trochę z daleka wyglądasz jak ten, Withered Chica.
Jezus.
Nie.
Toy Freddy się rusza, tak, Toy Freddy idzie do korytarza. Znaczy, znaczy do przedsionka dopiero. A nie, już idzie dalej, idzie do korytarza. Oliwier, Oliwier, Oliwier.
Widzę go. Siema.
Jezus, nakręcałem pozytywkę w, w rytm pozytywki.
Rusz może.
<laughs> Gratuluję. Ej, no wszędzie światło pozapalał, upo.
Przecież tu sam mówię, że nie ma prądu.
No bo nie ma.
Nie no, w FNAFie, w FNAFie dwa normalnie jest yy, bateri- bateria.
Nie, nie ma.
Nie świeć na niego, bo jego to
Nie ma.
Znaczy nie ma prądu, ale jest bateria na latarce.
denerwuje.
A no to tak.
No, tak i ona...
Chyba. Nie kojarzę.
Jest, tak. I ona... To jest latarka jest tylko na ten y, główny hall, bo po, po bokach można zawsze. O!
Boże, jak pobiegł!
Dostałem achievement.
Boże, biegnął. Za tobą, Kuba!
<laughs> Widzę. O Jezus, już zdążyła założyć.
<laughs> Już się przebranżowiła.
No.
Ale ptaszki ćwierkają, wszystko jest takie.
Zobacz, do Wojda pójdziemy.
No, uwielbiam.
Ło, Wojt. A ja nie mogę. O, mogę. O, czerwone jakoś. O, zniknęło.
Jezus, jak ja wyglądam! Zażygam się.
Ej, a ja fajnie wyglądam, wyglądam jak William Afton. Je, o, jeszcze czer- czerwone światło, bo zginęło.
<laughs> No.
Piękne.
Ile dostałeś kasy?
trzydzieści jeden.
O my god, to dobrze.
O, ja czterdzieści, czterdzieści trzy.
Ale trzydzieści pięć, nie fair.
Jak nie fair?
Ej, ale, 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 ale po co płacą dla zwłok? Nie rozumiem.
Tak o. Żeby się pytał.
To też ci nie zabierają jeszcze.
A co im to się... Mi, mi to się, mi to odpowiada.
To się cieszę, że ci jeszcze nie zabierają.
No, on teraz, on teraz se wraca do domu jako zwłoki, a tam taka saga se robi You will not kill my allies.
<laughs>
No i już masz pieniądze.
Saga.
Battle Saga. Albo Pocket Sage.
To ten na grupie.
Dobra, chodźcie, nie ma czasu do stracenia. Idziemy, bo w tej nocy będzie jeszcze...
Czemu ja taki wolny jestem?
Ale mu oczy wygięło dziwnie.
No bo yy, po prostu ci się... Ka- zawsze taki byłeś, tylko jak byłeś duchem, to jesteś szybki i ci się
Zawsze tak.
Aha.
zostało.
<laughs> A ja tak myślę, że tylko taki wolny jestem.
No, zawsze taki byłeś.
No.
I zawsze taki będziesz.
Znaczy nie, ja jestem szybciutki.
Dzięki, wiecie. Bo, bo ja próbuję ćwiczyć i ten, a wy mnie tak wspieracie.
Okej. Y...
Nie ma za co, zawsze do usług.
Dobra, wiecie co? Uważajcie, bo w tej, w tej nocy jest Foxy.
Ja nie wiem.
Już.
Nie wiem.
Balloon Boy i Balloon Boy.
I Meng i Mangle.
O Jezu, mój ulubiony.
Wszystkie toje już...
Serio?
Tak, wszystkie, wszystkie toje już są i Foxy.
To Tak.
Jego nosek nie pipka, a tutaj?
No, nie pipka.
Żadnych nie pipka właśnie, sprawdzaliśmy.
Jezu, o Jezu, miałem halucynację.
No, mówiłem.
O, it's me miałeś.
It's me.
No, widać po tobie.
Na dzięki, jakie grzybki zjadłem, wiesz.
Tak myślałem. Jakoś coś długo przy tym wejściu siedziałeś.
Słuchaj. Posłuchaj, byłem pod Żabką i tam był taki koleś, który sprzedawał takie jakby bułki, które miały na sobie kształt y, takiego misia jakby.
Jezus! Ruszył się. Dzie- dziecko.
Michał, ktoś się z tobą przywitał.
Hello!
Pierwszy raz Freddy wyszedł, zszedł ze sceny pierwszy.
Ej, ale rozumiesz, kupiłem takiego typa, takie grzyby, co wyglądały jak misie. I, i od teraz są takie halucynacje z FNAFa.
Oj, oj.
Fajnie.
Czy FNAF to sen mordercy?
O M G!
Jezus! <laughs> Samochód!
Co?
Słucham?
Patrz na marionetkę, samochód przed nią stoi.
Boże, faktycznie.
Serio? Pokaż, pokaż, pokaż.
Audi.
Pokaż. Wej, wyjdź z kamery.
No już.
Parts and Service. Floor.
Boże, Foxy idzie do nas.
Jezus, Bonnie, Jezus, Chica z
Pobawić się.
To musisz mrugać, mrugaj.
wszystkich... We wszystkie dziury mnie robią.
Wiem, ja wiem. To dawaj, mrugaj mu.
No mrugam mu.
A to został osta- został mi ostatni Michał?
Tak.
Czyli...
Dara, ej, Foxy, Foxy wraca, uciekł, uważaj.
Jezus!
Ogólnie Michał od razu wiedział, co robić na Foxy'ego, a my jakoś przez jakiś czas nie wiedzieliśmy, co zrobić.
Zawsze trzeba mi- migać na Foxy'ego.
Ja też mu tak mówiłem, a on do mnie, że trzeba świecić cały czas.
No.
Nie, bo ty nie mówiłeś, to dopiero później to powiedziałem.
Mówiłem, że trzeba mrugać. No wszyscy niech tu przyjdą od razu. Boże, samochód jedzie.
Sorry, wraca z mlekiem i wszystkie zrobiłeś?
<laughs> Gdzie samochód? <laughs> Zarąbisty. Co ty masz na plecach?
Do Freddy Fazbear.
O Jezus! Czy to jest... Kto to jest?
Nie wiem. Ale ktoś jest.
<laughs> Myślałem przez chwilę, że to Britney Spears.
Do Freddy Fazbear.
Boże.
Gdzie? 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 Czemu wy...
Powiedz, jak będzie wchodziło do pokoju. Jezus, Balloon Boy jest w wentach już. <laughs> Zjadł mnie.
Co?
<laughs> Zjadł mnie.
Ej, bo on tu jest, bo on tu jest.
Bo ja się patrzę...
Jezu, Foxy jeszcze idzie.
Bo ja się patrzę na...
Wszyscy przyszli.
Ej,
Boże, wchodzi.
O, wchodzi, wchodzi.
Freddy, Freddy, Freddy. I
I Balloon
O, dziecko też.
Balloon Boy.
Boy. Jezu, jeszcze dziecko tu przyszło.
<laughs> Najczęściej w tym momencie Foxy zaczyna biec, jak się maskę założy.
Właśnie, więc weźcie go może. Poświeccie na niego.
No cześć.
Cicho tam bądź, dzieciaku.
Po co ci ta maska?
Boże!
On, ona tu stoi, stoi Mangle.
Kto?
Ej, bo Bonnie siedzi w ogóle w tym będzie.
O.
Nawet nie widziałem.
To dla... O, to dlatego samochód nie może wjechać.
<laughs> Korek zrobili.
<laughs> Jezus, wzgórze, wzgórze Krzesławickie. F NAF.
Ja pierdzielę.
O, wjeżdża!
Freddy. Bonnie, Bonnie, Bonnie.
No jeszcze Foxy przyszedł. Szybko świećcie na ten korytarz.
Nie, nie kamery.
Oj, co? Ej, Jezus, samochód!
Boże. Audi tu siedzi jakieś obok mnie B M W.
Ej, Chica jest, Chica jest jeszcze.
Freddy, Freddy, Freddy!
Chica jest jeszcze.
O, jak się wystraszyłem. Jezus, jesteśmy między młotem a kowadłem.
Chica jest jeszcze i Mangle.
Wchodzi samochód! Jezus, myślałem, że...
Samochód, samochód.
Chodzi? Ona wjechała.
<laughs> Ale myślałem, że...
Jakieś B M W obok mnie zaparkowało.
Ale ja myślałem, że ona cię zje, bo ty tak blisko wenta byłeś.
Puppet, puppet!
No daj mi wreszcie tą kamerę, choć raz.
No dobra, masz.
O, zostawili nas już w końcu. Jakiś tak się zebrali wszyscy i poszli.
Nie, nie. Nie, bo, bo jeszcze Chica jest tutaj.
Jaka sexy.
Ale ona może tu być.
No, taki boobies. Mm.
No ona może tu być.
Jezus, coś tam grać zaczęło. Tylko nie, tylko nie stój za blisko Wenta, bo jak będzie wychodziła, to wejdzie w ciebie.
To ten dzieciak pewnie. To cię zmiecie po drodze.
Mm. A, a może, a, a może, a
<laughs> Zmiażdży cię między udami.
<laughs>
może wejdzie we mnie?
Ja myślę, że cię zmiecie po drodze.
No.
Proton cię zgarnie.
Usiądzie mi na twarzy. Mm.
Rel.
No, długo się tam będzie siedziała i tą dupę wypinała.
Boże, ten tu znowu idzie. Ona utknęła.
<laughs> Chyba tak.
No re.
<laughs> U C N referencja?
<laughs> Tak.
Ej, powinni tu wprowadzić U C N-a i pięćdziesiąt dwadzieścia byśmy zrobili w cztery osoby.
O Boże.
O, no.
Ej, no, ej, no co, ile ona tam siedzi, tą dupę wypina? Ona wyjdzie w końcu.
No ona utknęła, trzeba jej pomóc.
To za gruba dupa.
O, wchodzi, wchodzi, wchodzi.
Boże, wjechała.
<laughs> Jak weszła, to dziecko powiedziało hello i myślałem, że to ona.
To przywitała się z nami.
<laughs> Z tego nie ma jeszcze.
Bo miła jest. Widać, że wychowana.
Papet.
Ej, no Jezus, Oliver.
Ja wiem. Pilnuję przecież.
Ale wkurwiasz mnie, że tylko tym tego papeta pilnujesz.
Ale tak jest.
A ja nie mogę.
A, a kto ma? Ale głupi jesteś, brzydki jesteś.
Ja też bym chciał coś robić. Dzięki.
Ja nie do, ja do niego mówię. Ale on ciekawe jakoś ma.
Jezus, Chica tam biegnie jak taki sebi... <laughs>
Jezus! Jak to?
Jak Sebix.
Ona tam za tym Bonim pobiegła, to myślę, że oni mają jakieś porachunki.
Ej, no szybciej, bo ja bym chciał iść.
<laughs> Ale proszę ruszać tą dupę, tak?
A kamery działają czy nie?
No tak, y, tylko że...
Rób, rób papet, my idziemy po te.
Robię ją.
Ja jestem już tutaj, zrobiłem już.
A.
Jezus, Chica na mnie szarżuje!
No, no bo ona jest Sebiksem w końcu.
Yes!
Chodź, zobaczysz, jak Chica nagle dziób założy.
Boże!
<laughs>
<laughs> Ej, auto jedzie.
<laughs> Widziałem.
On, <laughs> ona zgarnęła po drodze Balloon Boya.
Ej, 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 to, to teraz animatroniki nie mogą nas zabić?
Nie.
Nie, bo już jest dzień.
Ej, on skacze!
Właśnie.
Co jest?
Jezus, wraca się!
Co jest? Co jest? Ej, odwraca się!
<laughs> Zapomniał czegoś.
Ej, mordo, gdzie ty idziesz?
Już się sko...
Baterii zapomniał!
Boże, wszedł!
Jest!
Zablokował się tam.
Zesram się.
Ej, on tu stoi.
Nie ma go! Nie ma go!
Jak świecicie, to widać jego cień tutaj.
A nie mogę tego. Ja widzę go w kamerze.
Ej, co on tam robi?
Chyba tutaj jego miejsce.
On, on czegoś zapomniał.
Ej, widzę go tam. On chce być sam, on ma dość wszystkiego. Ej, dobra.
<laughs> Pamiętaj o papecie.
Dobra, macie tak. E, fix the main floor.
Dobra, my po prostu chodzimy po wszystkich pokojach i patrzymy. <laughs>
E, macie kuchnię, główną halę,
Kurwa, kuchnia. Dobra, wziąłem klucz jak coś.
dwa razy main floor i tyle. I, i kuchnię.
Dobra.
<laughs>
Ej, music box.
Ten, co już zapomniał.
Już. Ale teraz szybko spada, co jest?
Normalnie spada. Bo po prostu...
Nie, bo... bo...
Bo y, Oliwier nie nakręca.
Sta, ale nie, stary, bo już była teraz dosłownie koń- końcóweczka.
No ba.
No, zagadaliśmy się.
Jest, wtedy się przejść nie da. Muszę naokoło.
A.
Ej, już się, już się, już się ruszył jakiś, czy nie?
Window. Nie.
Mm, nie.
Jakoś dziwnie stoją w miejscu. Podejrzanie.
O, ładnie nakręcasz, nakręcasz.
O, o widzę, widzę Lomlela.
Jezu.
Hello.
Ej, ci, Chica zdjęła dziób.
Ona tak zawsze.
Ta, ona chyba w ogóle od razu, jak się noc zaczyna, to zdejmuje.
Aha, bo, bo musi wziąć oddech, musi, musi ściągnąć tą maseczkę po
No.
Tak.
koronawirusie.
Nie, to jest maseczka piękności.
A, rozumiem. To, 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 to wcale nie tak, że bez dzioba jest trzy razy bardziej sexy.
No ona sobie robi skincare. Szkoda, że jej skóra cię nie kieruje.
<laughs> I'm doing my skincare, but my skin doesn't care.
<laughs>
<clears throat>
No już widzę tego balonu śmiecia. I Foxy jest, Foxy mi idzie.
Jezus, no właśnie, tamten idzie.
Jezus, Withered Chica na mnie idzie, szarżowała.
I Freddy! Przy, ej, wszyscy idą do Venta, what the fuck?
Nie no, a no tak. Jezus, tak komicznie wyglądają Witheredy w wencie.
Stary, a stary, posłuchaj. Ale, ale nie, posłuchaj. E, we, Withered Freddy, Withered Bonnie i Balloon Boy wszyscy razem poszli do Venta.
Jezus! Foxy.
Michał, ogólnie jak oni weszli w siebie.
Hejka.
Serio?
No popatrz, są w dwóch, dwóch Freddych.
Ej, Balloon Boy jest.
E, wchodzi.
Ej, Freddy, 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 Freddy.
O Jezus! Szybko ktoś papeta.
Jezus, jakaś chicka tam idzie. Jaka brzydka.
A, z- a to druga. Myś- Myślałem, że mówisz o tej ładnej, sexy.
Nie właśnie, ta brzydka. A ty co?
A U F O.
Tak jesteś brzy... Przestań świecić!
Taki...
Ale ty jesteś chyba brzydki. Weź ty popatrz na siebie, co ty robisz z własnym życiem?
On tych oczu szuka z wcześniej.
<laughs> On teraz powinien tak na mnie zacząć szarżować i mnie zabić.
Ej, Bonnie, Bonnie jest w Vencie. Bonnie jest w Vencie. Ej, Bonnie, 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 Bonnie.
Jezus, wyszedł!
Ja, co wyszedł? Wślizgnął się.
<laughs> Wpłynął.
Płynął.
<laughs> Oni się płynąć za- nauczyli w tym FNAFie dwa.
Dobra, idź stąd właśnie.
Nowe umiejętności mają.
Oni chyba też sobie perki kupują.
Balloon Boy, Balloon Boy, maska.
<clears throat>
On też tu wpłynął, oni sobie też perki kupują.
No.
Nic.
Ale Balon, Balloon Boy też robi haha.
No to też, ale wiesz, chodzi mi o to...
Boże, wlazło tu coś!
Jezus, jakie brzydkie! Ej, wsza... Wyszła, wyszła!
Płynęło.
Wsza!
Minęła.
<laughs> Czy ja powiedziałem wszła?
Tak, szła.
A Foxy poszedł.
Myślę też to, że zdejmujemy maskę, jak oni jeszcze tu stoją.
<clears throat>
No, beka to.
No.
Oni patrzą na nas i sobie idą po prostu.
Jezus, Bonnie w wencie!
Oni znowu stoją w sobie.
Withered Bonnie w wencie.
Gdzie?
Yy, jeszcze na kamerze go dopiero... F Jezus, biegnie tu!
A. <laughs>
<laughs>
Dlaczego ty patrzysz na inne kamery niż Papeta?
No bo mi się nudzi.
Widać. Jezus, biegnie tu.
<laughs> Bo on dosłownie zaczął...
On tu, się, on tu stoi w ogóle jak prawdziwy królik.
No, ale on dosłownie zaczął biec z tą ręką tak...
Jezus!
Gruby, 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 gruby!
Wszedł. Z tą ręką tak jakby mi chciał zajebać.
<laughs>
No patrz na tą jego rękę.
No, nara.
rękę. Wszedł, y, wszedł gruby. <laughs> Znowu. Brzydki.
<laughs> Wrócił się do nas.
<laughs> Popatrz na tego Bonniego. On wygląda z tą ręką, jakby mi miał zajebać. To jest kangur, a nie królik.
<laughs> Kuba kangur. To jest kuba taki, to jest
Wystaje mu tam coś.
Ej.
taki przepiękny zajączek wielkanocny.
Ja mu tam...
No, nie no, to jest kangur z tą ręką.
Ej, Oliwier, Oliwier, podejdź do niego, nie, nie masz psychy, podejdź do niego.
No. Kolejne.
No.
Siema. Na dłużej nie.
Teraz po...
No ale no jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Te...
Nie.
Hello.
Bo jeszcze we mnie wjedzie.
Coś przyszło. Jezus! <laughs> Nic tu nie ma, zapalam i gruby. O, wszedł.
Jezus! Wszedł!
Tak szybko.
Skąd? Skąd?
On się tu tepnął i nagle jest.
On tu w ogóle się nawet nie zatrzymał przed korytarzem. On stamtąd przyszedł i od razu wszedł do nas.
No.
Ja nawet nie widziałem, że on idzie, ja tylko zaświeciłem i wszedł.
Elo Bonnie, elo Bonnie.
On stwierdził, że się cackać nie będzie i od razu wszedł.
Zobaczyć, co on zrobi, jak wybije szósta i będzie dalej w wencie.
Jezu!
Boże!
<laughs> Pomysłowy jesteś, Michał.
On cię staranował!
<laughs>
O!
Ej, czemu on... Ej, on się nawet nie ruszył, ja dostałem jumpscare od razu.
No tak, bo jakby jego model tak niby był już poza wentem.
Wjechał w ciebie.
Weź na tego Foxiego.
On w ciebie wjechał. Ale on już poszedł.
A.
Ale, ale, ale u mnie Bonnie był w wencie cały czas i dostałem przez jumpscare'a.
My go nie. U mnie też. On u mnie to się tepnął do biura.
A nie, to u mnie normalnie wyszedł i y, jak już był w biurze, to go dopiero, to zabił dopiero Michała.
A.
Wyszedł czy wypłynął?
A to ty masz, to ty masz jakiś lepszy internet teraz, scam.
Wyszedł czy wypłynął?
Wypłynął, wypłynął.
No, no tak myślałem.
Nie, nie, wszedł normalnie, on już w wencie zaczął stać. Z, wszedł.
Jezus!
Co?
Tak.
Czy on może się uspokoić?
Bo to je wpływają, a Witheredy wchodzą. One już w wencie zaczynają stać.
Mm. To i chicken.
Ej, bo on tu stoi dalej.
Wiem.
Biedny. Boże, wypłynął!
Jezus! <laughs> Fajnie!
On płynie.
Ej, bo ja drugi... <laughs>
On tu płynie. Ej, on tym wiosłuje normalnie.
<laughs>
O, Jezus, <laughs> poczekaj, czekaj, czekaj.
Boże, on skacze.
Ale smutny jest.
No i wraca.
Jezus.
<laughs>
<laughs>
On tu przychodzi, spawn point sobie zaznacza i wraca.
Ej, ja uważam...
Ej, on teraz idzie inaczej.
Ej.
Gdzie on idzie?
Nie wiem.
Teraz poszedł inaczej, on ma róż... O Boże.
<laughs> Też to.
<laughs>
Hello.
Biedny. Oni mu chyba dokuczają w tej pizzerii.
<laughs> Nie dziwię się.
Ej, zniknął! What the fuck?
<laughs> Jak to zniknął? A tu się nie pojawił.
Zniknął, nie, nie ma go w wencie.
Tam się nie pojawił. Moja ulubiona postać, już wiesz czemu.
Ej, bo ja słaby, bo ja już drugi raz zginąłem i jest przykro.
<laughs>
Przeżyłem do piątej.
Przynajmniej coś, nie?
No.
A, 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 a ile zrobiliście?
pięćdziesiąt cztery.
Ja sześćdziesiąt trzy.
Aha. Oliver jest pojebany.
A ty ile, Michał?
<laughs>
Ja czterdzieści trzy.
Dobra. To w takim razie aktualnie żegnamy się. Pożegnajcie się wszyscy.
Żegnam się. Ozięblę.
Też się żegnam, bywajcie.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Możliwe, że dalej z FNAFa dwa, żeby z Mokelem dokończyć wszystko, co tutaj mamy, więc pa pa!
Pa, pa.
Tak.